Dostojni goście, czcigodni pedagodzy, zacni rodzice, droga młodzieży, kochane dzieci. Po raz kolejny w czerwcowy dzień w imieniu całej społeczności i pracowniczej Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Jana Pawła drugiego w Gostyninie bardzo ciepło i serdecznie witam zawodników i opiekunów z Sierpca, Płocka, Mocarzewa i Gostynina. Witam na stadionie lekkoatletycznym imienia Janusza Kusocińskiego, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Gostyninie przy ulicy Sportowej jeden na jedenastej Spartakiadzie Lekkoatletycznej Ośrodków Szkolno-Wychowawczych. Każdy z Was przybył tu do Gostynina na zawody, aby uzyskać jak najlepsze wyniki. My postaramy się Was podpatrywać, oklaskiwać. Będą Was oklaskiwać i podpatrywać nauczyciele, uczniowie, którzy nie startują, rodzice, ale także zacni goście. Pragnę w imieniu nas wszystkich i własnym bardzo serdecznie przywitać przybyłych na dzisiejszą Spartakiadę gości. Jest, nas, jest wśród nas pan kierownik referatu edukacji, kultury i promocji zdrowia Starostwa Powiatowego w Gostyninie, pan Szymon Szczypawka, którego bardzo serdecznie witam. Witam dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Gostyninie, pana Wiesława Adamskiego, gospodarza tego obiektu. Witam pana dyrektora telewizji kablowej Media Gost w Gostyninie, pana Sylwestra Ulanowskiego. Witam starszego asystenta Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Gostyninie, panią Joannę Zając. Witam wicekierownika Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Szkolmed w Gostyninie, panią Grażynę Szczerbicką. Witam redaktorów prasy lokalnej i operatora telewizji gostynińskiej.
Witam wszystkich zaproszonych. Organizując Spartakiadę Sportową, staraliśmy się przygotować, staraliśmy się przygotować jak najlepsze warunki do rozgrywania poszczególnych konkurencji. Staraliśmy się stworzyć równe i bezpieczne warunki, aby każdy z Was wykazał się kunsztem i okazał się najlepszy bez jakichś innych wskazówek. Staraliśmy się także zapewnić bezstronną komisję sędziowską na czele z panem profesorem Waldemarem Figurskim i panem profesorem Robertem Czerwińskim wraz z grupą uczniowską wraz z grupą uczniowską sędziowską Zespołu Szkół numer dwa imieniem Marii Skłodowskiej-Curie w Gostyninie. Także zadbaliśmy o profesjonalną opiekę medyczną i to dzięki pani kierownik pogotowia ratunkowego w Gostyninie, pani Elżbiety Ciesielskiej. Także bardzo dziękuję ekipie, która przybyła, no i oby nie musiała w żadnym przypadku interweniować. Dodatkową osobą, ale która pierwsza przybyła tutaj na nasze zawody, jest także nasza pani pielęgniarka szkolna, pani Iwona Tomczyk, którą bardzo serdecznie witam. Przybyliście tu na, tej pięk- na ten piękny stadion, aby rywalizować o miano najlepszych. Starajcie się z zasadami fair play rywalizować i uzyskiwać jak najlepsze wyniki. Dla, dla tych najlepszych przygotowane są medale złote, srebrne i brązowe. Dla najlepszych drużyn przygotowany jest puchar i dyplom. Dla wszystkich uczestników przygotowane są napoje i gorący posiłek. Życzę wszystkim, żeby pobyt w Gostyninie kojarzył się z miłymi wspomnieniami. Bezpiecznie walczcie o miano najlepszych. Wszystkiego najlepszego w dniu dzisiejszym życzę uczestnikom, opiekunom, trenerom, sędziom i wszystkim kibicom.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, drodzy zawodnicy. Chciałbym w imieniu starosty gostynińskiego, w imieniu własnym życzyć Wam przepięknej, sportowej rywalizacji w duchu fair play, ale przede wszystkim, żeby te, żeby te zawody były również dobrą zabawą, bo taki jest cel tych zawodów, żeby dobrze się bawić, żeby osiągać jak najlepsze wyniki, żeby poznać się, żeby zaprzyjaźnić się i tego Wam wszystkim życzę.
A teraz już, żeby nie przedłużać, bo na zawodach sportowych nie przemówienia są najważniejsze, chciałbym uroczyście ogłosić, iż jedenastą Spartakiadę Ośrodków Szkolno-Wychowawczych uważam za otwartą. Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, to już jedenasta Spartakiada lekkoatletyczna, którą pan organizuje, tak?
Tak. Dziesięć spartakiad było organizowanych tu na tym stadionie, a jedna była organizowana na terenie naszej placówki.
A, była jedna tylko raz.
Tylko raz na tym naszym mini stadionie, natomiast tutaj są dużo lepsze warunki. Gospodarz jest zawsze bardzo gościnny, no i postanowiliśmy tu zawsze rozgrywać zawody sportowe.
No i wejdę panu jeszcze w słowo i trenerzy są profesjonalni, prawda? To jest duża pomoc przecież.
Bardzo duża pomoc. Ja zawsze tutaj z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji współpracowałem, współpracuję i sądzę, że nadal będę współpracował.
Jasne, pan powie mi, ile dzisiaj dzieciaków, ile zawodników i jakie szkoły przyjechały? Jakie ośrodki, bo to są ośrodki.
Jest sześć drużyn, jest specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy z Sierpca, są dwa ośrodki specjalne z Płocka, jest specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy z Mocarzewa i Gostynińskie Centrum Edukacyjne tu z Gostynina, bo tam też jest szkoła zawodowa i nasze, nasze dzieci tam uczą się i startują.
Uwaga, wszyscy uczestnicy, za dziesięć minut rozpoczynamy konkurencję.
No i my gospodarze. Jest sześć ekip.
A klas jeden cztery chłopców, sto metrów klas jeden cztery dziewcząt.
W tamtym roku bardzo dużo było medali, ale niestety pucharu nie mieliśmy. Dwa lata temu zgarnęliśmy wszystko, a w tamtym roku no niestety nie udało się nam zwyciężyć we wszystkich konkurencjach.
W międzyczasie skok w dal klas jeden cztery chłopców szkół podstawowych oraz klas jeden cztery dziewcząt szkół podstawowych.
Przez ostatnie kilka dni był wielki upał. Eee, pogoda na takie zawody to jest dzisiaj wspaniała, tylko obawiamy się, żeby nie lunęło, co?
Za dziesięć minut zaprosimy Was do wzięcia udziału w konkurencji.
No, przygotowaliśmy się na to, że będzie dzisiaj upał. Dla zawodników dodatkowo jeszcze zakupiłem ileś tam zgrzebek wody, sądząc, że będzie potrzebne.
Wojtek.
Natomiast no, jest ta dzisiejsza pogoda jest idealna do rozgrywania poszczególnych konkurencji, bo nie jest ciepło, yy, tylko żeby nie padał deszcz. I o to, o to proszę niebiosa, żeby wytrzymało przynajmniej do godziny trzynastej.
No to czekamy teraz na wyniki.
Bardzo dziękuję, natomiast żeby nie zapeszać, nic więcej nie powiem.
I wystartowali. I spokojnie i do końca. I jeszcze trochę. Tam do sędziów. Tam do sędziów na linię mety. Tam są sędziowie. O to chodzi. Brawo, brawo, brawo. Dziękujemy. Jeszcze, jeszcze. I dawaj, dawaj, dawaj. I już mamy zawodników do konkurencji stu metrów. Dziewczęta.
I wystartowała. I dobrze, i spokojnie biegniemy. Chłopcy, uważajcie. I do końca, i tam do sędziego. Do sędziego, tam czeka pan Tomek. I do pana Tomka. I już ukończyła. Duże brawa.
Odzywaj się trochę, co?
No to jest moja pani.
No wiem, że twoja pani właśnie, to się odzywaj.
No właśnie, to po co się pani? No to pani się nie wtrąca, tak?
No.
I wystartowali. Ale czujność tam na, na, na mecie widzę straszna była. I uwaga, i ostatnia za chwileczkę, ostatnia prosta. I jeszcze troszeczkę. I jeszcze czterdzieści metrów. trzydzieści, dwadzieścia jeden, siedem, cztery, trzy, dwa i już pierwszy zawodnik na linii mety. Ale tempo.
Daleko, dawaj! Nie wiem, to my tu się nie ogarniemy.
I duże brawa, jeszcze chwileczkę, chłopcy. Zapraszamy teraz chłopców. Szkoła Życia Gimnazjum. Skok dalej z miejsca. Miejsce. Ośrodek numer jeden Płock, miejsce drugie. Emil Domżał, Mocarzewo, miejsce pierwsze. Marcin Śliwiński, ośrodek numer jeden Płock.
Brawo, chłopaki, brawo.
Gratulujemy, duże brawa.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Szkoła podstawowa klasy jeden cztery, dziewczęta, skok w dal.